Hej, z kaczkami przebywaj chwilę. Jeżeli jesteś nieśmiały, jeżeli masz problem z pewnością siebie, jeżeli nie potrafisz zagadać do dziewczyny, a to ma większość, przesortuj swoje towarzystwo, swoje środowisko. Unikaj kaczek. Kaczki są dobre, żeby pogadać, hej, jak pogoda, miło było, fajnie, aha, super, cześć, miło było. pięć, dziesięć, piętnaście minut porozmawiaj z kaczkami. Dlaczego? Dlatego, że prawie każda z kaczek będzie cię ciągnęła w dół. Po prostu. Kaczki nie potrafią szybować, nie potrafią latać. Kaczki stoją na ziemi. Każdy twój ruch do góry będzie skrytykowany przez kaczkę. Proste. Podcinanie skrzydełek, mówienie, że nie dasz rady, <laughs> że pajacujesz i tak dalej, i tak dalej. To są słowa, zachowania, ruchy kaczek. Podczy- podcinanie skrzydełek. Kaczki nie umieją latać. Kaczki sobie <laughs> stoją z horyzontcikami na ziemi. Więc znajdź sobie dwu, dwa, dwóch, trzech orłów, które dwa, trzy, <laughs> dwóch, trzech dobrze latających, którzy mają przede wszystkim szerokie horyzonty, takich, którzy na wszystko, co ty powiesz, na większość rzeczy, które powiesz, nie powiedzą, że to jest niemożliwe, że to jest dramat, że nie dasz rady, bo prawie żaden orzeł nie powie ci, że nie dasz rady, że nie ma rzeczy niemożliwych, bo to oni wymyślają loty w kosmos, bo to oni wymyślają rakiety, bo to oni wymyślają wszystko, co ciebie dokładnie otacza. To wymyślają orły. I tak samo jest w uwodzeniu. Masz wybór. Jeżeli się otaczy, otoczysz sześcioma kaczkami, które chodzą z portfelikami razem na zakupy i wybierają jedną podkoszulkę po dziesięciu godzinach y, szukania y, <laughs> z tymi portfelikami w ręku. I jeżeli tylko masz dookoła te kaczki, które zawsze ci powiedzą, że coś jest niemożliwe, bo same nie podejdą do, do kobiety, bo nie potrafią podejść, bo są tylko i wyłącznie wąsko, horyzonta, wąsko zamkniętymi horyzontami kaczkami, to pamiętaj o tym. Nie dziw się, nie bądź zdziwiony, że nie potrafisz podejść do kobiety, brakuje ci pewności siebie. Zrób takie sobie doświadczenie. Zamknij sobie, zrób, spędź cały dzień z pięcioma kaczkami, takimi, takimi stękającymi.
O, o, niemożliwe, o, państwo, o, partia, o, i takie stękające, stękające niedorajdy życiowe. Zamknij się cały dzień, dwadzieścia cztery godziny spędź z takimi kaczkami i zrób sobie drugie doświadczenie, drugi dzień spędź z orłami, który, którym wszystko wychodzi, które po prostu osiągają szczyty, które miały różne e, informacje zwrotne, czyli dla niektórych porażki, dla niektórych informacje, ale budują szeroko e, swoją rzeczywistość, mają szerokie marzenia i plany, e, które są optymistycznie nastawione do świata, których pewność siebie wykracza e, setki razy twoje w ogóle wyobrażenie o pewności siebie. Spędź z nimi jeden dzień i spędź dzień z tymi kaczkami. O, o, o. Zobacz, jaka będzie różnica tylko w jednym dniu. Wyobraź sobie, że dwóch, trzech orłów po twojej stronie całkowicie może odmienić twoje życie, zmienić całkowicie twój światopogląd i pozwolić ci w końcu latać. Kaczki nigdy, przenigdy nie pozwolą, żebyś wyszedł poza ich punkt widzenia. Pamiętaj, wybór należy do ciebie. Otaczaj się orłami, z kaczkami rozmawiaj maksymalnie piętnaście minut. Hej!